Film FNAF dwa wygląda zupełnie jak FNAF dwa. I tutaj chodzi mi o to, że pierwszy film mocno różnił się od pierwszej gry w temacie pizzerii, jej vibe'ów. Dużo zmienili. Dużo na lepsze, bo zmiany są dobre, ale mówię tylko tyle, że to nie był czysty, dokładny FNAF jeden. FNAF dwa też nie będzie, a animatroniki wyjdą na ulicę, ale właśnie akurat tutaj uchwycili dokładne FNAF dwa od strony gameplayu i to bardzo dużo dla mnie znaczy. Jeszcze trzy miesiące do filmu. Jak dobrze pamiętam, to nie zrobiłem nic na temat drugiego filmu jeszcze, więc jest tutaj dużo do omówienia. Nie będę tego omawiał scena za sceną, więc szykujcie się na bardziej tematyczną dyskusję. Najpierw tło fabularne, czyli nowa pizzeria Freddy's. Film adaptuje fabułę FNAF dwa, a więc lokację Toyów. W grze to prequel, w filmie sequel, ale jednak starają się utrzymać chronologię i to jest poprzednia lokacja, stara i opuszczona pizzeria. Ale żeby to miało sens, wprowadzili ogromną zmianę fabularną. Pizzeria Toyów to oryginalne Freddy's, pierwsza lokacja. Narracyjnie zastępuje to trochę Fredbear's Family Diner, upraszczają wątki, bo filmy nie mają mieć zawiłej chronologii do tworzenia teorii, mają mieć prostszą i jasno powiedzianą narrację. Trailer powiedział nam, że dawno temu w O G Freddy's zginęła mała dziewczynka, co oczywiście odnosi się do Charlie. Marionetka mieszka w pizzerii, w której zginęła. To wokół niej pewnie będzie kręcił się cały nowy film, bo tytuł roboczy filmu to Music Box, czyli pozytywka. Charlie znamy jako obrończynię dzieci, która nie szuka zemsty, ale czy tak samo to będzie w filmie, to ciężko powiedzieć. Nie wiemy co z tojami, bo wiemy tylko o jednym zabitym dziecku. Roboty będą mordować i powinny być nawiedzone, ale różnie to może działać. Maszyny mogą być kontrolowane lub nawiedzone przez kogoś innego. Wiemy tylko tyle, że trailer nie mówi o żadnym innym zabójstwie, może sam film powie nam więcej. A skoro mamy Charlie, to możemy pogadać też o Henrym. Film pokazuje oryginalne Freddy's, więc opowie o początkach firmy, kiedy Freddy's było pełno ludzi i pewnie pracował tam ojciec Charlie. Znamy nowego aktora, który w filmie się pojawi. To Skeet Ulrich, który razem z Matthew Lillardem grał w Krzyku. Fandom oszalał po tej informacji. Wciąż oficjalnie nie wiemy, kogo będzie grał, ale potencjał jest oczywisty. Rola tuż obok Lillarda, mocno związana z głównym wątkiem fabuły Henry Emily. To gigantyczny news. No i mam nadzieję, że będzie go w filmie więcej, jak tylko w Retrosach. Akcja filmu dzieje się rok po jedynce w dwa tysiące pierwszym roku. Freddy's jest teraz nagle bardzo popularne z powodu miejskich legend dookoła firmy, dookoła zabójstw. Powstał fandom Freddy's i ci wszyscy ludzie organizują festiwal na temat tej marki, Fazfest.
Dużo się dzieje. No, dla nas to może brzmieć nieodpowiedzialnie, niebezpiecznie, ale pamiętajcie, że to tylko stara legenda o seryjnym zabójcy, który pewnie według oficjalnych źródeł trafił za kratki, Afton mógł kogoś wrobić, dlatego zagrożenia nie widać, roboty nigdy nikomu nic złego nie zrobiły i fajnie jest się zebrać i porozmawiać na ich temat. Event i tak dzieje się na ulicach, z dala od pizzerii, od robotów, ale jeśli dostaniemy The Bite of eighty-seven, to raczej właśnie tutaj, więc to nie jest zbyt bezpieczne miejsce. Potrzebujemy do czegoś takiego wielkiej publiki. Żeby porównywać gry z filmami, to trzymam się prostych zasad. Scott śmiało zmienia historię, ale raczej nie zmienia narracji. Na przykład Mike przestał być Aftonem, ale to ułatwiło Scottowi opowiedzenie historii FNAF cztery. Vanessa stała się Aftonem, a to pozwoliło stworzyć Vanessę, którą Scott od zawsze próbował napisać, niechętnego zwolennika. Pierwsza rzecz, o której się o niej dowiedzieliśmy, to rola głosowa Reluctant Follower. Tak ją Scott widzi i tak ją też film przedstawił. FNAF dwa jest tą grą w serii, która mocno rozwija franczyzę Fazbeara. Widzimy przeszłość, Fredbear zostaje wspomniany, świat bardzo powiększa się ponad tą jedną małą umierającą pizzerię. Teraz Scott może spróbować to napisać jeszcze raz, korzystając z wszystkich informacji, które przez te lata wymyślił. Afton jako właściciel, Henry i Charlie. Jakby nie miał dobry humor, to może nawet Edwin. Mogą porządnie rozwinąć backstory filmowego uniwersum i wydaje mi się, że właśnie to zrobią. Skoro trafiamy do oryginalnego Freddy's, poznamy początki, relacje, tragedię tej firmy, a to wszystko dookoła tego jednego opuszczonego budynku. Tak to sobie wyobrażam. Ja też nie mówię, że oni się pozbędą Fredbear's Family Diner, po prostu uważam, że nie będzie to ważna lokacja w tym filmie akurat. Ja bym chciał, żeby trzeci film opowiadał o tym, że ktoś odkupił stary budynek Fredbear's Family Diner, żeby w nim zbudować Dom Strachu. To by było super. Każdy film omawia inną restaurację i jej historię, ale to jest już taka teoria bardzo na przyszłość. Teraz już konkretniej, co właściwie się w tym filmie wydarzy? Z tego, co do tej pory wiemy, to historia Abby. Po wydarzeniach z pierwszego filmu Mike nakłamał siostrze, że wrócił do pizzerii, pomógł jej przyjaciołom, naprawił ich, wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Ale rok później Abby zostaje wezwana do pizzerii, odkrywa prawdę, a potem wyrusza na misję, żeby odnaleźć przyjaciół. To taki bardzo uproszczony opis trailera. Trailer to nam oczywiście za dużo nie powie, ale Abby zostaje wciągnięta w tą historię poprzez tajemniczy głos w FazTalkerze. To może być Golden Freddy, to może być marionetka lub nawet ktoś inny, nie wiemy. W filmie musi oczywiście być dużo Mike'a, bo on jest związany z Abby tak czy inaczej, ale póki co nic na jego temat nie wiemy. Abby jest punktem zapalnym, a motywacją Mike'a będzie Abby. Tak to wygląda, będzie musiał jej pomóc.
Mike is just wanting to get back to somewhat of a normal life. And so he's trying to provide stability for Abby. He's trying to find his way in the world. He just wants to have a calm, nice, normal life.
But that just can't happen in the FNAF world.
Yeah, that's my fault, sorry.
Yeah, well, it's okay. We'll talk about that later.
Będzie musiał zmierzyć się z jej przyjaciółmi, bo pojawia się w pizzerii i broni się przed Witheredami. Ale póki co nie wiemy, czy sam będzie miał jakiś swój osobisty wątek. Garreta chyba za dużo tutaj nie dostaniemy. A ciekawe też, o co chodzi z ofiarami, bo nie wiemy, co się z nimi stało, nie wiemy, jak zmieniły się w Witheredy i co robią w zupełnie innej lokacji. Czemu są wściekłe, czemu atakują Mike'a. To wszystko powinno być związane właśnie z historią Abby i jej rolą w filmie. Domyślam się też, że wszystko wróci do marionetki i to ona będzie odpowiedzialna za ich zachowanie, ale póki co wciąż mało wiemy. Po drugie, to historia Vanessy. W pierwszym filmie Mike był tym załamanym gościem, który trzyma się przeszłości, a Vanessa była miłą, radosną dziewczyną, która martwi się o niego i chce mu pomóc. Teraz chyba będzie na odwrót, bo Mike się ogarnął, a to Vanessa nie radzi sobie psychicznie, ma silne poczucie winy, wyobraża sobie ojca, widzi go na końcu korytarza, mierzy pistoletem w halucynację. Tak to przedstawia trailer. Tutaj znowu Mike może mieć rolę pomocniczą, jako ten, który wspiera swoją przyjaciółkę. To będzie historia Vanessy, a Mike będzie dla niej oparciem, głosem rozsądku, tak samo jak Vanessa wspierała go w pierwszym filmie. No i jak konflikt Abby skupi się o główną piątkę, to Vanessa wydaje się mieć związek konkretnie z Charlie. Marionetka pojawia się na trailerze dwa razy, dwukrotnie tuż za plecami Vanessy, więc trailer sugeruje powiązanie między nimi. I ma to sens, bo jeżeli marionetka będzie tą samą postacią, którą była w fabule gier, to mówimy o dwóch córkach właścicieli Freddy's. Potencjał jest ogromny, były w podobnym wieku, mogły się przyjaźnić. Tak jak pierwszy film dał nam Mike'a i Garreta, tak drugi może obrócić to w Vanessę i Charlie. Paralele. Wyobraźcie sobie coś takiego. Charlie odnajduje swoją dawną przyjaciółkę, ale może widzi w niej córkę mężczyzny, który ją zabił. Może czuje się zdradzona, bo Vanessa jej nie ochroniła. Ta relacja ma ogromny potencjał. Duchy są niestabilne, niebezpieczne, ale da się z nimi rozmawiać. Zwłaszcza w filmie, bo tu nie może być dziewięćdziesiąt minut gameplayu bez fabuły. Dlatego Charlie może być przyjazna, może próbować być przyjazna, może być zakłopotana, bo nie rozumie, co się stało, być niespokojna, szukać odpowiedzi. Niestety, Vanessa nie jest mentalnie w stanie jej uspokoić. Vanessa powie raczej, to ja jestem winna, to ja cię zabiłam. A wtedy zacznie się wojna. Mam taką teorię o tej grupce youtuberów, blogerów z trailera. Zwróciłem uwagę na to, że dziewczyna bardzo przypomina Vanessę i myślę, że to umyślnie. Myślę, że marionetka szuka Vanessy, ale nie może jej odnaleźć, bo Vanessa Afton nie istnieje, zmieniła nazwisko. Jeżeli blogerka też ma na imię Vanessa, to to będzie ostatni gwóźdź do trumny w tej teorii. Wtedy już na początku filmu będziecie wiedzieli, że zaspoilerowałem wam całą resztę. Jeśli podobała wam się scena fortu, to jeszcze bardziej spodoba wam się nocowanie w domu Vanessy. Tak sobie ten wątek wyobrażam.
Po trzecie, ostatnie, co dla mnie szczególnie ważne, to jest adaptacja FNAF dwa. Ja jestem koleś od FNAF, ja szukam FNAFa, w tym jestem najlepszy, chociaż film będzie mocno się różnił od gry, to wciąż jest adaptacją FNAF dwa. Rozwinie te aspekty fabuły, które dla Scotta są najważniejsze. Pytanie tylko które, dlatego warto podrążyć i poszukać możliwości. Pewnie już wiecie, że ja mam dużo konkretnych opinii na temat tego, czym jest FNAF dwa. Niedawno robiłem na ten temat film, możecie go obejrzeć, zastanowić się, co można z tymi wątkami zrobić. FNAF dwa opowiada o walce Fazbear Entertainment z Aftonem. System rozpoznawania twarzy jest tutaj tylko po to, żeby powstrzymać szaleńca. No i nie bardzo można tą historię pokazać, jeżeli film skupi się o pierwsze zabójstwo, to jest za wcześnie. Ale możemy poznać historię po śmierci Charlie i odkryć, co firma zrobiła dalej, co Henry zrobił dalej i jak Afton go przechytrzył, kiedy zabił więcej dzieci. Takie coś to byłaby solidna adaptacja FNAF dwa rozwinięta o relację William Henry. Na pewno ważna dla Scotta jest tutaj też marionetka. Ma główną rolę w Backstory FNAF dwa i film może ją szerzej omówić. Z gier wiemy, że marionetka jest łagodna, miła, marionetka ochrania. Nie szuka zemsty, ale nie jest też pacyfistą i bardzo chętnie cię dojedzie, jeżeli ma to pomóc duchom. Ile z tego weźmie filmowa marionetka, to jeszcze zobaczymy. Myślę, że Afton jej nie obchodzi, ale Vanessa już tak. Ciekawe, jaka będzie relacja między nią a główną piątką. Na trailerze widzimy chłopca, którego Afton próbuje zaatakować i powstała teoria, że Charlie go uratuje, ale za cenę własnego życia. To byłoby bardzo w jej stylu, bo marionetka ochrania. Dziecko, które myśli o innych, a nie o sobie. Nie szuka aktywnie zemsty, ale stoi na straży. Chciałbym coś takiego zobaczyć. No i jest też rzecz niesamowicie ważna dla fanów i Scott na pewno dobrze o tym wie. Chodzi o The Bite of eighty-seven. Tutaj to będzie raczej ugryzienie dwa tysiące pierwszego roku, ale tak czy inaczej sala kinowa się wywróci, jak ktoś dostanie w czoło. I jak mówiłem na moim filmie o FNAF dwa, dla mnie to nieważne kto i kogo ugryzł. Ważne jest to, co to ugryzienie oznacza. Ludzie boją się pizzerii z powodu seryjnego zabójcy. Ale nikt nie boi się maskotek. Ten biznes wciąż można uratować. Ludzie chętnie zbiorą się na Fazfest, żeby powspominać sobie całą tą markę. Ale wtedy, po raz pierwszy w dziejach pizzerii, to animatronik będzie tym złym. Pizzeria chciała oczyścić swoje imię, a jest jeszcze gorzej, bo to ich robot okazał się mordercą. Nikt już im nigdy nie zaufa. Fandom miejskich legend zrobił festiwal na cześć strasznej pizzerii i ktoś tam straci płat czołowy. Drugiego Fazfestu nigdy nie będzie. Nikt się nie odważy. Właśnie takie rozwiązanie sprawy byłoby silną adaptacją historii FNAF dwa. Ktoś próbuje oczyścić imię Freddy's, odrodzić tą postać na nowo, a wszystko rozpadnie się tak jak jeszcze nigdy wcześniej. O tym opowiada FNAF dwa.
Co o tym wszystkim myślicie? No, podrążyłem potencjał tego filmu z kilku różnych stron. Oczywiście mamy bardzo mało informacji, więc film może wyglądać mocno inaczej. No, trailer nam całego filmu nie pokaże. Co mogę jeszcze powiedzieć? Możemy porozmawiać o paru teoriach i oczekiwaniach, na przykład o Stróżu Nocnym z pierwszego Freddy's. Gra go Freddy Carter i nie widać go za bardzo na samym trailerze, ale mieliśmy dodatkowy klip, na którym wygląda bardzo złowrogo. Tak czy inaczej, on wpuścił grupkę ludzi do pizzerii, którzy zginą. Sam stróż powinien przeżyć, powinien po tym wszystkim posprzątać, a to robi z niego współpracownika marionetki. Niektórzy uważają, że to będzie Mike Afton, że filmowe uniwersum będzie miało dwóch różnych Mike'ów. Ale za bardzo mi się to nie podoba. Ja myślę, że to będzie brat Charlie. W trylogii książkowej Charlie miała brata, który nazywał się Sammy i tam była taka sytuacja, że Afton zabrał jedno dziecko, a drugie przeżyło. Co jeżeli ten chłopiec z retrospekcji to Sammy, który miał zginąć i któremu Charlie uratowało życie, a teraz Sammy opiekuje się swoją siostrą? Chciałem, żeby tak to właśnie wyglądało. Sammy będzie złoczyńcą, bo pomaga morderczemu robotowi, ale robi to w imię swojej rodziny, dla swojej siostry, skąd ma tutaj ogromny potencjał. Mam nadzieję, że Henry też będzie jakoś z tym wszystkim związany, ale tak czy inaczej to byłaby znowu paralela. Pizzeria Aftona w pierwszym filmie i pizzeria rodziny Emily w drugim. Następnym ciekawym tematem jest Jeremy Fitzgerald. Thaddeus Crane, czyli aktor Jeremiah z pierwszego filmu, powróci też w drugim filmie i tym razem chyba będzie miał większą rolę, bo pojawił się na wywiadzie na Comic-Conie. To przyjaciel Mike'a. W pierwszym filmie miał tylko jedną scenę i to może być Fitzgerald. Nie wiemy, jaką teraz będzie miał rolę, czy będzie stróżował w ogóle, czy nie, ale powinno być go tu więcej. Szansa jest taka, że to właśnie on zostanie ugryziony. Jestem bardzo ciekawy jego roli w filmie. Ciekawe też, co z Garrettem. Jego wątek został już w dużej części zamknięty, bo Mike przestał drążyć przeszłość, ale duch Garretta wciąż powinien gdzieś tutaj być. Myślę, że drugi film tego nie wyjaśni, a dopiero trzeci zacznie rozmawiać o The Happiest Day i wtedy odnajdą wszystkie dusze. Drugi film może dać nam jakieś wskazówki, wzmianki, ale nie spodziewam się za dużo. No i takie moje ostatnie oczekiwanie, które trochę już się przewijało. Paralele. Film wydaje się mieć miejscami bardzo podobną konstrukcję do pierwszego. Mike i Garrett są zastąpieni Vanessą i Charlie. Pizzeria Aftonów pizzerią Emily. A przynajmniej takie mam teorię, bo mogę się mylić, nie? Gdybym ja tą trylogię pisał, to każdy z trzech filmów opowiadałby o The Happiest Day. William oszukał duchy i dał im złudne szczęście w pizzerii. W książkowej trylogii to się dosłownie nazywa The Happiest Day. Liczyłem więc, że drugi film pokaże coś podobnego, ale z perspektywy Henry'ego, który wydaje się być dobry, współczujący, ale wciąż nieumyślnie krzywdzi duchy. Nie pozwala Charlie odejść, ma obsesję. Chyba tak nie będzie, bo film skupia się o marionetkę, jest ona całkowicie wolna, a nie o Henry'ego, ale może wciąż wyjdzie na moje, może to będzie złudne The Happiest Day stworzone przez marionetkę. A potem trzeci film pokaże prawdziwe uwolnienie dla duchów. Tak wyglądałaby moja idealna trylogia filmów.
No i podrążyłem ile mogłem. Tyle mam teorii, tyle mam oczekiwań na temat filmów FNAF. Tu wciąż jest masa pytań, ale to normalne. My nie możemy rozwiązać całego filmu po jednym, po dwóch trailerach. Jeszcze tylko trzy miesiące do premiery, więc czekajcie na kontynuację przygód Majka, Vanessy, Abby i duchów do, dookoła dwóch różnych pizzerii Freddy'ego Fazbeara. Na dzisiaj to tyle. Jeśli chcecie więcej FNAF, to zapraszam was do mojego wielkiego omówienia FNAF dwa albo moich ostatnich wielkich filmów na temat fabuły Sekretu Mimika. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego.